Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Kto może głosować w wyborach do Sejmu i Senatu? Wybory do Sejmu i Senatu już trzynastego października. Głosować mogą obywatele polscy, którzy są pełnoletni, mają pełnię praw publicznych i są wpisani do spisu wyborców. Nie mogą głosować osoby prawomocnie ubezwłasnowolnione ani pozbawione praw publicznych lub wyborczych. W wyborach do Sejmu i Senatu możesz głosować w miejscu stałego zamieszkania, a także poza nim, w Polsce, za granicą lub na polskim statku morskim. Na podstawie rejestru wyborców wójt, burmistrz lub prezydent miasta sporządza spis wyborców dla każdego obwodu głosowania. Do ósmego października możesz złożyć wniosek o dopisanie do spisu wyborców w wybranym przez siebie obwodzie głosowania, w gminie, w której mieszkasz na stałe, a nie jesteś ujęty w rejestrze wyborców lub przebywasz czasowo. Jeśli chcesz zagłosować za granicą albo na polskim statku morskim, złóż wniosek u konsula lub kapitana statku do dziesiątego października. Możesz również głosować na podstawie zaświadczenia o prawie do głosowania. Jak dostać takie zaświadczenie? Dowiesz się z kolejnego filmu.